O komentarz po meczu prosimy tutaj naszego dyrektora sportowego.
No trudno o komentarz po takim meczu, bo zespół przyjechał tutaj z nastawieniem trzech, zdobycia trzech punktów, a wywiózł nic nie wywiózł, jak słyszymy, śpiewy w szatni gospodarzy. Przykre, w naszej szatni cisza. Także trudno jakikolwiek komentarz. Na pewno zawodnicy w końcówce meczu pokazali, że zostawili, że mieli jeszcze dużo, dużo rezerwy i duże siły, których nie zaktywowali od początku. Na pewno sztab szkoleniowy musi troszeczkę wyciągnąć wnioski z tego, bo ten mecz na pewno był do wygrania. To, że stworzył zespół dużo więcej sytuacji od przeciwnika, za to, za to punktów nie ma, tak? Punkty się ma za strzelone bramki, a, a dzisiaj zespół tak naprawdę zaczął biegać na zdwojonych obrotach dopiero po tym, jak bramkę stracił, a tak nie może być. Powinien na takich obrotach biegać od początku i prawdopodobnie by wywiózł trzy punkty z, z tego terenu.
Dokładnie, dokładnie. Obserwujemy kolejny już w zasadzie mecz, w którym mamy, w którym mamy dużą przewagę i, i później nic z tego nie wynika. Słabo, słabo ze skutecznością, to jest chyba bolączka, prawda?
No tak, trener już kilka razy mówił, że jest problem ze skutecznością. Pracował, z tego co wiem, w tym tygodniu nad, nad tym elementem z napastnikami. No i nie, nie wyszło to dzisiaj. Pięć, ja, ja naliczyłem tak pięć sytuacji, gdzie można było się pokusić o strzelenie bramki. Już takie ułożone piłki, gdzie Obłuski Marczakowi, no, praktycznie każdy napastnik miał chyba sytuację, w której mógł strzelić bramkę, więc no, z tą skutecznością jest problem. Ale, ale to nie, to nie tylko tak. Myślę, że to, o czym powiedziałem wcześniej, zespół musi wychodzić na mecz bardziej pazerny. Tak jest moje na gorąco zdanie. Oczywiście bardzo trudno się analizuje mecz od razu na gorąco, tak kiedy się jeszcze ma takie emocje, bo tak jak mówiłem, no wszyscy liczyli na trzy punkty na tym terenie, mimo że wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, w trudnych warunkach rozgrywany, ale liczyliśmy na trzy punkty, więc taka spokojna analiza sztabu szkoleniowego na pewno jakieś, jakieś z tych wnioski, do jakichś wniosków doprowadzi, ale, ale na, na, na tą chwilę trudno o jakiś taki sensowny komentarz, bo faktycznie no, dużo większe posiadanie piłki, więcej sytuacji, ale zero punktów, a to jest na, tutaj w tym wszystkim najważniejsze.
Czy biorąc pod uwagę plany, jakie mieliśmy w tym sezonie, sytuacja robi się trochę trudna, już powiedzmy sobie, że czołówka nam za daleko odjedzie?
Znaczy przed tą kolejką mieliśmy cztery punkty do lidera, więc to nie jest jakaś duża strata. My zakładaliśmy, że w pierwszej rundzie e, może być tak, że zespół nie będzie liderem, tak? E, mieliśmy nadzieję, że tak będzie. Jest jeszcze to możliwe oczywiście, bo jeszcze kilka spotkań zostało. Wiemy, że te pozostałe zespoły też mają tru-, trudne, można powiedzieć, spotkania między sobą, te, te zespoły, które są też w czołówce.
Ale na pewno jest to materiał do, do, do wniosków na to, co zrobić w przerwie zimowej. Jeden z naszych zawodników, napastników odszedł, także na pewno będziemy poszukiwali jeszcze jednego napastnika i, i tutaj ten brak skuteczności na pewno jest to jakiś kierunek, tak? Nasz sztab szkoleniowy już się rozgląda od jakiegoś czasu za następcą i zawodnikiem, który może wzmocnić jeszcze tą formację, bo Zbyszek Obuski, Mariusz Marczak, Krystian Pieczara, wszyscy dobrzy zawodnicy, ale nasza skuteczność cały czas jeszcze kuleje.
Kuleje, fajnie. Dziękuję bardzo.